Witajcie w poniedziałek na kolejnej lekcji matematyki. Dzisiaj zapraszam Was na papierowe czworokąty. Przygotujcie sobie kartkę z bloku rysunkowego. Z tej kartki A cztery zrobimy sobie wszystkie czworokąty, które do tej pory poznaliśmy. Na początek przygotujemy sobie kilka mniejszych prostokątów. Składamy kartkę na pół. Starajcie się, żeby było równo. Tak? Rozkładamy i teraz składamy, robiąc tak zwaną szafę. Te osoby, które chodzą na origami, znają ten termin szafy. Po prostu bok prostokąta do linii tutaj zgięcia. Najpierw jeden i drugi. No. Kartka została podzielona na cztery prostokąty. Jeszcze złożymy ją na pół, ale w drugi sposób, tak? Wzdłuż dłuższego boku. Równiutko. No. Tak. I mamy osiem prostokątów. Po liniach ładnie wycinamy. I mamy w ten sposób osiem prostokątów, tak? Na początek z tego jednego prostokątu zrobimy sobie kwadrat, tak? Krótszy bok prostokąta zaginamy do boku dłuższego. Staramy się robić to dokładnie i precyzyjnie, tak? No i tutaj mamy ten bok dłuższy. Ten prostokąt, który tu został, zaginamy do tyłu. Patrząc pod spodem, gdzie jest ten nasz, nasza krawędź. O. I w ten sposób mamy prostokąt. Odetniemy nadmiar, chyba że wolicie sobie schować, nie będzie widać, tak? Ale z tego, co ja Wam dalej planuję zrobić, to lepiej będzie, jak my odetniemy, tak?
I mamy kwadrat. Podpisujemy. Kwadrat, tak? Kwadrat. Odkładamy. Teraz spróbujemy zrobić romb. Składamy nasz prostokąt na pół względem dłuższego boku, jak i później boku krótszego, czyli w ten sposób. Tak? O. I teraz mamy tutaj wyznaczone punkty, które są środkami boków. Ten punkt i ten punkt. Tutaj jest linia taka. I właśnie tak wzdłuż tej linii zegniemy, żeby te punkty były końcami naszego odcinka. Patrzymy z jednej strony, patrzymy z drugiej strony i zginamy. Tak? I tak robimy to dookoła. Starajcie się, żeby było to dokładnie. I gdy będziemy mieć już cztery zagięcia, jak schowamy je, odwrócimy, mamy idealny romb, tak? Idealny romb. Tutaj bardzo ładnie nam się to pozaginało, więc nawet nie trzeba tutaj tych zakładeczek obcinać. Podpisujemy romb. Tak? Mamy romb. Odkładamy. I kolejny czworokąt. Zrobimy teraz równoległobok. Żeby zrobić z tej kartki równoległobok, możemy postąpić tak. Składamy wzdłuż krótszego boku. Tak. No. I teraz możemy sobie wyznaczyć punkt, gdzie ten równoległobok tutaj będzie, tak? Możemy to zrobić na przykład, weźmiemy tutaj, zaznaczymy sobie punkcik, tak? Nie będziemy do końca zginać, czyli tutaj krawędzi robić, tylko po prostu sobie zaznaczymy takim szczypnięciem punkt, tak? Mamy ten punkt. I to samo zrobimy z drugiej strony, z tym, że na dole ten punkt zaznaczymy sobie. O.
Czy też u Was może widać, że na górze, tak? W każdym bądź razie, żeby jeden punkt był na jednym z dłuższych boków, a drugi był na dłuższy. I teraz tutaj mamy ten punkt zagięty i wierzchołek. Łączymy z zagięciem, tak? I staramy się, żeby to było precyzyjnie. No. I z drugiej strony tu mamy ten punkt, tu mamy wierzchołek, łączymy. Też staramy się, żeby to było precyzyjnie. No i mamy zagięte tutaj. Jak przekręcimy, to jest równoległobok. Jeśli zmierzymy i okaże się, że ten bok jest taki sam jak ten, no to otrzymaliśmy specjalny równoległobok, czyli romb, tak? Mamy go tutaj. Czyli żeby z tej figury zrobić typowy równoległobok, wystarczy na przykład zgiąć go na pół, bok do boku, tak? O. Zaginamy. Zobaczcie, z tej strony, tutaj odetniemy, chowamy, o. I mamy równoległobok, czyli był romb, tak? Zaginamy na pół i chowamy tutaj do tyłu i mamy równoległobok. Podpisujemy. No, długa nazwa, prawda? Ledwo co się zmieściło. I gotowy równoległobok. W następnym filmiku obejrzycie trapezy.